Wszystkie choroby immunologiczne, albo prawie wszystkie, bo nie jestem lekarzem, więc nie chcę diagnozować, wynikają na przykład z chronicznego stresu. Z czego wynika chroniczny stres? Stres? Przede wszystkim z tego, że się boimy. Na przykład boimy się zmiany, o której mówimy. Boimy się podjąć trudnej decyzji. No bo w sumie w tym miejscu mózg nam mówi, okej, no może nie jest wygodnie, ale to jest, znamy to.
Znamy to. Jesteśmy jakby w strefie komfortu. I to, to jest w ogóle bardzo ciekawe, co powiedziałaś, bo to dotyczy tak naprawdę bardzo różnych sytuacji. Załóżmy, kobieta żyje z mężczyzną, który pije alkohol, albo odwrotnie, mężczyzna żyje z kobietą, która pije alkohol, bo to może być w dwie strony.
Tak. Nie stygmatyzujmy, dokładnie.
I przyzwyczaja się do tego, że jakby wie, co się wydarzy, kiedy się upije dana osoba, przestanie kontrolować jakby swoje zachowania, zaczyna być agresywna, później jak już będzie bardzo pijana, to pójdzie spać i będzie spokój do rana, gdzie rano będzie przepraszała za to, co zrobiła i następnego dnia zacznie się od nowa. Czyli jakby żyjemy w tej swojej bańce.
Bańce.